Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na trzydziestego pierwszego się doczekaliśmy. Teraz to już może być tylko lepiej, moim zdaniem. Jeżeli macie urodziny trzydziestego pierwszego, no to oczywiście życzę Wam najlepszości, naprawdę. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi. Obyście nie mieli trosk. Z okazji trzydziestego pierwszego chciałabym pozdrowić w wyjątkowy sposób i życzyć wszystkiego naprawdę, co, co może życie dać, tylko naj, takie najpiękniejsze rzeczy. Oczywiście pani Teresce, e, która jutro ma urodziny. No właśnie niedawno rozmawiałyśmy i pani Tereska ma bardzo taki strasznie ciężki moment w życiu. Właśnie mi mówiła, że przepłacze chyba te urodziny. Cały żal jakby wyjdzie. Pani Teresko, wszystkiego naj, uściski, buziaki. Oby się powodziło jak najlepiej, oby jak najszybciej wyjść z tych ciężkich, trudnych momentów życiowych. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Już nie chcę przedłużać, kochani. Lecimy karty na trzydziestego trzydziestego piątego, co ja mówię? trzydziestego pierwszego, bo się w końcu doczekaliśmy. Teraz może być tylko lepiej, już lepsza pogoda, nie wiem, więcej słoneczka. No i teraz tak, o, praca, dom, co przyjdzie nieoczekiwanie, rezultat dnia, wasza rola, zdrowie, co wy macie, moi drodzy, w głowie, miłość, wiadomość z góry dla was i karta wyrocznia na jutrzejszy dzień. Karta wyrocznia. No i sprawdzamy, moi drodzy. Nie, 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 tu chciałam. Praca. Kursy, szkolenia, rozwój Wam się szykuje w pracy. No, ale Wy też uważajcie, bo może Wam ktoś tam mącić za plecami. Te, ta karta na pracę zawsze oznaczała dla mnie, że inaczej mi obiecują, inaczej mi mówią, a inaczej będzie. Także uważajcie. Ona generalnie mówi o dużym rozwoju, o kreacji i tak dalej. W szczególności jeżeli jesteście na jakimś zwolnieniu lekarskim albo nosicie się z jakimś zamiarem, żeby na przykład odejść, a pracodawca czy ktoś tam mówi nie, nie, słuchaj, będzie lepiej, będzie dobrze i w ogóle nie wiadomo co. No, uważajcie, tak? E, często mamy bardzo dużo zaufania, mm, ale różnie to może być, różnie to może wyglądać. Mówię Wam wszystko, co te karty pokazują, jeżeli Wy macie pracę na oku, a myślicie o tym, żeby zostawić to, w czym jesteście, to karty pokazują, że dosyć szybko, gdybyście się zdecydowali, to ta praca się pojawia. Bardzo, bardzo szybko. Hmm.
Natomiast może być taka sytuacja, że jest Wam ciężko, jest Wam źle w tej pracy, co niektórym, i te karty mówią o tym, że no, no pracodawca może Was o czymś zapewniać, nie do końca może do, to być p-, prawdą, może działać na zwłokę. Natomiast jeżeli nie ma takiej sytuacji, nie chcecie odejść z pracy, nie jest Wam ciężko, to karty mówią rozwój, kreacja, może dostaniecie jakiś stołeczek, może firma zainwestuje w Was, tak, jakieś kursy, szkolenia, coś takiego. Przy domu co mamy tutaj? Uuu, Boże, tu jaka miłość kwitnie. Kurczę, dlaczego? No, wiecie, dużo jest tutaj singli na pewno. Karty pokazują, że są może jakieś wiadomości, że czujecie, że ta osoba czegoś chce więcej od Was. Może być taka sytuacja przy domu, że czujecie, że to nie wiem, to jest ta miłość, na którą czekaliście. Może być też taka sytua- sytuacja, że po prostu przy domu Wam się bardzo dobrze układa, tak? Mm, że jesteście spełnieni, zadowoleni przy domu. Tu karty pokazują tak przy poniedziałku. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Ha, <laughs> chyba jakieś spontaniczna, spontaniczne zbliżenie, wiecie? E, może być taka sytuacja, że ktoś właśnie podejmie jakąś decyzję i może ta decyzja Was zaskoczyć. Może być nawet taka decyzja, te karty pokazują niespodziewanie, ktoś mówi, że odchodzi od swojej stabilizacji, od swoich spraw po to, żeby być z Wami. No, to przyjdzie niespodziewanie. Hmm. Ktoś zmienia zdanie, te karty pokazują, i zamyka jakiś rozdział e, w przeszłości. Nie wiem, jakaś osoba, na którą czekaliście może, to się bardzo mo- może mieć do tego domu, że to spotkanie jest jakaś propozycja, coś się dzieje, jest moc i w ogóle bajka po prostu. Fajnie tutaj się pokazuje. Jaki rezultat dnia? Szanse przed Wami. Dobrze by było z tego skorzystać. Coś bardzo dobrze rokuje po okresach smutków, że trzeba było w życiu walczyć, żeby było dobrze. Te karty pokazują, że przychodzi do Was jakaś szansa, z której należałoby skorzystać. Taki rezultat dnia. A jaka Wasza rola? Ha. Może być taka sytuacja, że w obliczu nowych jakichś, wiecie co, sytuacji życiowych, z czymś się będzie Wam ciężko rozstać. Będziecie coś chcieli, nie wiem, zatrzymać, przytrzymać. Jakieś działania tu są pokazane. Hmm. Coś było pustymi marzeniami, teraz się może to realizować. Te karty bardziej mówią, słuchajcie, nie o jednym dniu. One mówią o jakimś okresie w waszym życiu, który uważam, że lepszy nadejdzie. I teraz coś chcecie zatrzymać, co się wiąże z przeszłością. Może jakieś finanse. Jaka wasza rola? Karty pokazują, żeby zatrzymać coś, hmm, nie puścić tego. Wy to chcecie zrobić. Natomiast te karty pokazują, że nie jesteście pewni, czy się uda. Waszą rolą jest jednak zatrzymać coś finansowego, coś, na czym wam bardzo zależy. Utrzymać jakąś sytuację, przytrzymać, <laughs> słuchajcie, taka wasza rola.
Zdrowie. Hmm. Bardzo możliwe, że trzeba będzie w kolejnych tygodniach, bardziej karty pokazują, sześciu tygodniach wykonać sobie jakieś badanie. Te karty pokazują. To jest wstęp do zmian, jeżeli chodzi o zdrowie. Mm, wy macie to moim zdaniem w głowie, że ja muszę wykonać jakiś wynik, jakieś badanie, coś takiego zrobić. E, te karty też mówią o dobrych rokowaniach, ale to jest wam niezbędne i wy macie to w głowie, że ja to muszę zrobić. Hmm. Czego to na... w ogóle niektórzy, ci, którzy mają problemy skórne, niewiadomego pochodzenia, te karty pokazują, że może być coś o, ciężkie do sprecyzowania. Te choroby skórne są takie czasami. Sama miałam takie przypadki w domu. Hmm. I teraz te karty mówią o tym, że w tym zdrowiu no musicie jakieś badanie, jakiś wynik zrobić, żeby wiedzieć jakby. I to w kolejnych tygodniach się pokazuje. A co wy macie w głowie? Hmm. O Jezu, może być odejście od firmy, zarabianie na własną rękę, zarabianie gdzie indziej. Takie się pokazują, odwrócenie się e, od jakiejś postawy jakiejś osoby, od firmy, słuchajcie. No tak mi to się pokazuje. Odejście od czegoś, co dawało wam stabilizację. Ale bardzo tutaj w głowie karty pokazują, że jest pozytywne myślenie przy was o przyszłości finansowej, wam powiem szczerze. Tak jakbyście nie brali pod uwagę tego, że tam mi się gdzieś nóżka potknie albo cokolwiek. Mamy nadzieję, że to się w ogóle nie wydarzy, tak? Ale te karty pokazują, że, że tak dobrze myślicie o swojej przyszłości i chwała wam za to, no bo my też poniekąd afirmujemy, tak? W jakiś sposób przyciągamy to, co mamy wewnątrz. Zobaczmy, co w miłości. Przykrość tu się pokazuje. Przy miłości typowo karty pokazują, że się z kimś kłóciliście, ale to może być jakiś czas temu i przeżyliście przykrość. No, teraz może być taka sytuacja, że ktoś pragnie zawalczyć o was. Tak mi przy... ale to może być trochę nerwowo. Też z powodu tak jakby mm, jakichś wiadomości, jakichś działań. No tak może być troszeczkę jakoś nerwowo. Albo wy jesteście źli w tej chwili na tą osobę, ale karty pokazują, że tu ma do was coś przyjść fajnego. Może być tak, że to wy też jesteście źli na tą osobę. Jaka wiadomość z góry dla was na trzydziestego pierwszego? Hmm. Na pewno coś trzeba bardzo sprecyzować na dzień dobry i dokonać jakiejś oceny, ale w oparciu o rozmowę, poważną rozmowę. Taka rada z góry. Najpierw porozmawiaj i to porozmawiaj w bardzo konkretny sposób. Dlaczego? Mm. Te karty pokazują, że wy macie w środku Tak jakbyście chcieli działać z pasją, z zaangażowaniem, że są jakieś płaszczyzny, na przykład pracy, jakichś zajęć, które bardzo lubicie. I tutaj, jeżeli byłaby jakaś sytuacja przy pracy, to karty mówią, nie daj się zwodzić, porozmawiaj konkretnie. Czego się możesz spodziewać? Jak to będzie wyglądać? Ha. Jeżeli chodzi o jakieś wchodzenie w uczuciowe sytuacje, to karty radzą tak samo. Przeprowadź rozmowę a, i nie podejmuj od razu decyzji. Karty pokazują, że zastanów się po tej rozmowie. Mm, jak to miałoby wyglądać? Co to by miało być? Bo tu karty pokazują, że jest albo odnowienie uczucia, albo jest jakaś osoba, która tam się przy was kręciła od dłuższego czasu. Jaką kartę wyrocznie wybraliście, moi drodzy? Karta przyjaciela, Boże, to już chyba było ostatnio ze trzy razy. Chyba muszę ją schować do szuflady. Poznasz osobę, która stanie się twoim prawdziwym przyjacielem serca. No ale przyjaciel serca czy przyjaciółka serca to może być coś więcej. Wszystkiego dobrego na trzydziestego pierwszego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.